Betonowa dżungla, miejsce, które pożera. Chwila nieuwagi, masz połamane żebra.
Tego bąbla nawet nie widać.
No, nice pay to win.
O. To ona tak sieka, wszyscy biją, nagle miliony.
No właśnie, właśnie.
Oj.
Oj.
<laughs> I haps. Aj.
Nie da się, wiesz, użyć ability, nie? <laughs>
No. Jest to ograniczone.
Aj, aj, aj.
Małach.
U, mamy go, Piotruś. Nie poddawaj się.
O, idzie Ignar boss.
Do końca, do końca.
Co to był za predikt niechcący zrobiony?
Idę.
O Jezu.
Nie no, oni są nieśmiertelni wszyscy.
No właśnie patrzę.
No coś tam, nie?
Ale nie przejmujcie się. Ja jestem smród.
<laughs> Smród z dupy i...
Mówił mi smród.
A idę farmić.
Ja idę proksować zaraz, kurwa, bo mnie wkurwi.
Ej, idę po barona.
O, no ja se pofarmiłem.
Kurwa mnie.
Wow, Piotrek, ale fajnie zagrałeś.
Ale to było clean w chuj.
No i nawet se pofarmić nie można.
No.
Nie przejmuj się, ja jestem smród.
Dobra. Dawaj, smród.
Za każdym razem bawi tak samo.
O, ale smród.
No ale kurwa.
Dawaj.
Ale czadzier.
Aj. Co nasmrodził.
To jego.
<laughs> No, nie mogę.
Dobra, fleszuję na smoka i go kradnę z erki, co?
Dobra.
Dobra. Nawet nie warduję, nie chce mi się pa. Pyk. Aj.
<laughs> No to, no to trudno się mówi. A. No nie, mają mnie.
Nie.
Isak jeden na jeden, a tu patrzę, kurwa.
A, tak go zrobię. Siup. O cholera.
O kurwa, to nie ten.
Ja jestem smród i zaczynam działać już, panowie. <laughs> No serio. Essa?
Wow.
Zaczynam smrodzić, panowie.
Dobrze, dobrze, smród. Idę. Tutaj. Dajcie zjeść.
Co?
Głodny Rafał.
No nie zjeść musi chłopak, no.
<laughs> A po wszystko okej? Zaraz się zadławisz.
Rafał się dobrze bawi po prostu. Rozpłakał się jak chuj.
No nie, no, pal gumę, kasztanie.
Hmm.
Zostaw mnie.
I- Idę po kasztana.
A ja uciekam.
Jestem.
Zostaw mnie. <laughs> Ha, nara.
A, tak mnie zrobiłeś. Dawaj, tak.
Mhm.
A to ci.
Kurwa, idziesz sobie, stawiałem tobie krzyżyk.
O.
Idę z Jaxem.
Wow. Mega.
To chyba G G, co?
No chyba ta.
Ale ograni.
Wysoko mamy smród.
Spoko, smród jest.
Panowie, <laughs> spokojnie.
Spróbuj, gdzie jesteś.
<laughs> Nie ma mnie.
Oj, fala.
Muszę coś lekko przysmrodzić.
Meksykańska. O.
Ty, czemu?
Ale typiara jest oburzona, że ona nie może mnie zabić.
Muszę sik.
A co robi? O cholera, czemu mi wyskoczyło? Nie chciałem tak.
Muszę siku, bo popuszczę.
Smród.
O, dobrze, Z W. Znaczy idę, mam słuchawki bezprzewodowe.
Ja idę falę brać.
No cho, takie dymy.
Nie, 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 ja tutaj muszę wziąć.
B O R!
Nie, no proszę, dlaczego?
Dużo bardziej stracę na Maci, że pewnie jakbym chciał sprzedać teraz.
No.
Czyli w sumie zarobiłeś z tego samochodu.
Nie no. Znaczy, jeżeli bierzesz pod uwagę dwa lata jazdy i w sumie te naprawy też nie były jakieś mega nigdy kosztowne wielce.
Pewnie tak.
Mam wrażenie, że już byś nie jeździł.
<laughs>
No nie wiem, no ja na punkcie oleju to jestem przerażony. U mnie dziesięć tysięcy wybija, ja zrobię pięćdziesiąt kilometrów więcej, ja się trzęsę, kurwa, że nie wymieniam oleju, nie? Jezus, co tu się dzieje, kurwa, i dlaczego?
No kurwa, napierdalam ich, ale tak mało mi brakuje.
No ja wiem, no zawsze trochę braknie, no.
<clears throat> Już robię damage'a więcej.
O, Rafał, gdzieś ty poszedł.
No robię tutaj małe oro, nie?
<laughs>
Dobra, sobie postrzelam trochę w akurat kilkanaście sekund na i mapkę, pyk, pyk. Ultimate trening.
Nie. No nie, no niechcący to kliknąłem, no. Przepraszam. Dobra, muszę się skupić, bo intuję ten mecz.
Tak, plus jeden.
Za dużo klikania jest na zasadzie, czasami mi się W kliknie, bo mam ulane palce. Jestem grubą dziwką. O, pierdolę sobie czekoladę tak przy okazji.
<laughs> Idealnie.
<laughs> Brat mi napisał, nie żryj tyle. <laughs> Ty kurwa mała. <laughs>
<laughs> Policjant stał karetką na chodniku i się przypierdolił do niego i wpierdolił mu mandat trzy stówy, bo stał na chodniku karetką. Policjanci to kurwy.
Tak.
Taki był, taki był cel mojego wywodu ogólnie.
No i wygrywamy, essa. Czy są górą tylko w, rek w reklamach Pedigree? To powiedział P Z.
Plus jeden.
Ta. Łe.
Jaki obrzydliwy build na Wayne
Gdzie to gówno kurwa jest? I umierasz.
No jest całkiem obrzydliwy.
Bok, o ty kurwo.
Bójka. Oj.
Nie! No nie kliknąłem, kurwa!
Żumi, haj.
Prowlerka nie kliknąłem. Przepraszam. Zapomniałem, że moja dziewczyna śpi. Ups.
私の名は吉良吉影、年齢さんじゅうさんさい。自宅は杜王町北東部の別荘地帯にあり、結婚はしていない。
Kiedy, Kacper, się oświadczysz w końcu?
Nie mów takich brzydkich rzeczy, Rafał.
Bez kitu.
Nigdy.
Prędzej się powieszę.
Dobrze.
No oczywiście w G T A.
Of course. Ja to bym w Simsach wolał. Albo bym drabinkę sobie zabrał z basenu.
<laughs>
<coughs>
Bez kitu.
Tak myślę, że w przeciągu dziesięciu lat się oświadczy.
Jest to...
Jest to trochę lat.
Jest to dobry przedział i, i idealny margines błędu, że tak powiem.
Ojej.
Przepraszam, czy możecie umrzeć?
Aj, genial.
Ja nie mogę, kurwa!
O, Diana.
Wszyscy są.
Czyżby runda druga tank Diany?
O, będziesz taki obrzydliwy?
Brudna Diana.
No. Będę.
A to działa jeszcze normalnie? W normalnej grze?
No, pewka.
Wczoraj, kurwa, to co Sebastian ci zrobił tą Dianą, to już mi się żygać chciało, ale było pięknie. Bo było po naszej stronie.
<laughs>
<laughs> O, trzech wiózków jest. Nieźle.
Mogliby jakiegoś rajdzika zrobić, jakiś tutaj
<laughs>
Dawaj coś na sukę. <laughs>
meduza.
Kongo, to my.
Ale gameplay na topie. Takie szachy były i gość nagle flash R.
Ale jesteś kurwa obrzydliwy. Ja pierdolę. Jesteś taki paskudny.
Wow, co tu robi jakiś heros? O, to uniki robi?
Pole minowe, panowie. O. <laughs> Zadziałało pole minowe.
Wow.
O, <coughs> o, ja tu uwielbiam, kurwa, jakieś szociki z, z światów kiepskich. Ale wódka za mną chodzi. Za mną też. No to co? Już grubo po siódmej można wypić. No tak. Dwa po siódmej. <laughs> No wymieniłem, do kumpla pojechałem na kanał i się wymieniło.
Kurwa, co za bot ciężki.
T V, na T V Puls czy na Polsat?
<laughs> Haha, nie, kurwa, na twój kanał na Twitchu. Haha.
<laughs> Ale śmieszne.
<laughs>
Chuj się rżysz, kurwa.
Ty, lecą tu
Ja
Nie no, ale...
debile.
idę, ja idę, byczku. No problem.
T V Puls to jest dopierdolony kanał.
No jest dojebany. Goło na wesoło do dzisiaj oglądane.
Nie wiem. Nie mam nawet telewizora, żeby oglądać.
Go na wesoło.
<laughs> Zajebiste to było. Twoja mama idzie spać, ty odpalasz, kurwa. Tą cycochy, chłopie.
<laughs>
O,
Wiedziałem, że Rafał zrobi tę reakcję.
<laughs>
<laughs> nigdy tego nie oglądałem, ale jak byłem mały i gdzieś rodzice sobie poszli w nocy i się było samemu w domu, to jak nie wiem, tak około trzeciej w nocy, jak się wszystkie kanały w telewizorze skipowało, to czasem pornosy <laughs> leciały.
Ano.
Niemieckie.
Jakieś arabskie.
No.
Się działo.
A wy pijecie coś dzisiaj, czy tak bezalkoholowo gramy?
Dzisiaj nie, nie mam nic.
Okej.
Nie mam nic na chacie.
Nie, bo ja mam całą butlę wina jeszcze z Holandii, nie? To mógłbym wyjebać.
<laughs>
Drineczka sobie są ten, tego.
To ją zostaw, obalimy ją w sobotę. Alkoholiku pierdolony.
Nie powiem. Jestem pod wpływem.
Ale to tak dla zdrowotności bym jebnął.
Tak, ja też tak robię.
No tak.
Tak. Pół szklaneczki wódki limonkowej Absoluta i pół szklaneczki Sprite'a dla zdrowotności.
Tylko nie wiem, czemu ten Sprite. Sprite, Sprite jest mega niezdrowy.
Czemu?
No co, no ma tyle kalorii.
Przecież to cytrynka, cytrynka w wodzie gazowanej.
Le lepiej sam alkohol. <laughs>
Zero.
Aha.
Co? W szoku wszyscy.
Jak zero to spoko.
No.
No ta.
Nie no, że Sprite Zero.
To lej ile wlezie. Gocha trzy złote.
Ale widzów się zebrało.
Człowieniu.
Sami znajomi. <laughs>
No, niestety.
O niestety, kurwa.
O!
Wierni widzowie, tak? To, to jest najważniejsze, to jest struktura tej społeczności.
Tak.
Tak.
Chodzi.
Dlatego proszę jeszcze wszystkich o wysłanie donate'ów.
Nie, wysyłajcie mi blikiem już, już bo Twitch pobiera.
A, to, <laughs> to
<laughs>
<laughs> No co?
sorry.
Nie mam racji?
No nie, nie żeby coś plus jeden, kurwa.
<laughs> No właśnie. W sumie ty, czemu ludzie nie dają blika? <laughs> Robisz trapfon taki, że masz drugi numer i...
Podpinasz sobie do banku i jest.
No bo tak to normalnie by dzwonili cały czas, a tak to kurwa...
Znaczy na pewno to jest jakoś kurwa naruszone w prawach ten kurwa Twitcha, nie?
Pewnie ta.
No nie można numerów chyba.
Mówisz, że onkologiczne bardzo.
Tak.
<laughs> Aż tak to nie, nie trzeba.
<laughs> Wiem, żartuję przecież. <laughs> Po prostu to jest śmieszne, według mnie. To jest bardzo śmieszne ogólnie.
Zabawa z widzami, robimy z Trapola, śmieszne czy nie? A właśnie, jak już jesteśmy przy pieniądzach, Kacper, kiedy ogarniesz Elden Ringa sobie?
Nie wiem.
Musimy bossy napierdalać.
No na razie chłopie żyje na tostach dwa dni, a ty chcesz, żebym ja Elden Ringa kupował.
Czyli zaoszczędziłeś dużo pieniędzy.
No właśnie.
Nie, jem je, bo muszę. No Jezus, kurwa, panteoniarze to są takie, kurwa, najgorsze. Kurwy, kto nienawidzi panteoniarzy, pisze jeden na czasie.
O, już zaraz, zaraz.
Jeden.
<laughs>
No tak, jeden. Mam impostora na czacie.
O, Rafał jest. Czemu on ma Rafał Schumacher, kurwa? Jak on pewnie nawet nie wie, kto to jest Schumacher.
Ja też nie wiem.
No, okej.
Nie no wiem, piłkarz.
<laughs>
<laughs> A to brzmi, to brzmi jak kurwa nazwisko pokerzysty.
Tu pomóż do niej.
Change my mind.
Imagine oglądać F jeden nieironicznie.
Coś tam se śmiga.
F jeden jest dojebany.
Ja jestem fanem NASCAR.
NASCAR giga nudny, ale F jeden jest dopierdolony.
Lubię kiedy autor...
Kręcą się w kółko.
<laughs> lubię, lubię kiedy auto robi brum brum.
NASCAR to tak. <laughs>
Moim zdaniem topko wyścigów to są kurwa te wyścigi W R C. Nie wiem, czy wiecie, o czym ja pierdolę.
Tak dawaj. No to to wiadomo.
To takie po terenach jakby.
No proste, że tak.
No.
Wszyscy...
Paweł wysłał donate'a?
Nie no, oby nie.
Nie słyszał kurwa, że na blika ma wysyłać, debil.
Może wysłał na blika właśnie.
Prawda. Nie wysłał.
Nie wyskoczyło.
Oszukał! Ban za oszustwo.
Ja mam za wolny jeszcze autoatak do Zeri pierdolony.
No, no blika.
Nieprawda. Nie ma żadnego powiadomienia. Ale przeczytajmy w takim razie, jeżeli jest. Nie kłamał. Dobra, wysłał trzy grosze. Ciekawe jaki... Jaki ten donate.
Obstawiamy? Ja obstawiam Gocha Gocha trzy złote.
Gocha, gocha, trzy grosze.
Aha.
<laughs> Bardzo śmieszne.
Pokrzem.
Chyba ta.
Dobra, chłopaki, nie wiem, albo zagrajcie jednego, albo poczekajcie na mnie, bo jestem taki głodny.
Z pasywy.
Betonowa dżungla, miejsce, które pożera.